Wzbudzaj w ludziach chęć działania. Są ludzie, którym powiesz, że mają coś zrobić i generalnie będą mieli straszny opór przed tym, żeby to zrobić. Dlatego właśnie powinieneś wzbudzić chęć, żeby ta osoba sama chciała to zrobić. Bo generalnie jak ty powiesz, że dobra, przykładowo, nie wiem, posprzątaj mi pokój czy coś i ta osoba nie będzie chciała tego robić, no bo będziesz czuła, że rozkazujesz jej, nie? Natomiast jeśli wzbudzisz w niej chęć taką działania, że ona sama będzie chciała posprzątać ten pokój, no to tak naprawdę nic nie będziesz musiał robić i ona sama posprząta ten pokój. Tak przykładowo taki przykład akurat z pokojem, nie? Ludzie działają właśnie z powodu własnych motywacji, a nie dlatego, że ktoś im każe. Jeśli chcesz kogoś przekonać do swojego pomysłu, musisz pokazać, jakie korzyści przyniesie to tej osobie, czyli właśnie co będzie miała na przykład z tego, że posprząta ten pokój. To podejście właśnie wymaga empatii, zrozumienia drugiej postawy, czyli wejście w buty tej drugiej osoby i zobaczenie gdzieś tam zrozumienie, czego naprawdę chce ta osoba właśnie, nie? Jedyny sposób, aby wpłynąć na drugą osobę, to mówić o tym, czego ona chce i pokazać jej, jak to może zdobyć. Jeśli prosisz kogoś o pomoc w projekcie, zamiast właśnie mówić, że zrób to dla mnie, albo no nie wiem, zrób to i to i to, no to coś w tym stylu tutaj przykładowo chyba coś w tym stylu było w książce. Właśnie twoje zaangażowanie w ten projekt pozwoli ci zdobyć nowe doświadczenie i pokaże twoje umiejętności w firmie. To sprawia, że osoba czuje się doceniona i widzi osobistą korzyść. Czyli generalnie na przykład właśnie ktoś, co, jeśli zrobi coś dodatkowego, na przykład przyczyni się do tego, że firma będzie miała jakiś wzrost, firma będzie pozyskała jakichś klientów, czy podpisze jakiś fajny kontrakt, nie?